Jeszcze raz dziękuję za przybycie, no i życzę wszystkim owocnych obrad.
Starostwo Powiatowe w Pucku jest inicjatorem dzisiejszej konferencji poświęconej pomocy uczniom, młodym ludziom w kryzysie psychicznym. Chcielibyśmy, ażeby to dzisiejsze spotkanie, czy efektem tego spotkania była większa wiedza wśród nauczycieli, którzy bezpośrednio przecież na co dzień mają do czynienia z młodymi ludźmi, z uczniami, żeby mogli je szybciej może diagnozować albo obserwować pewne symptomy, które sprawiałyby, że pomoc takiemu młodemu człowiekowi będzie jak najszybciej okazana.
Bardzo dziękuję za zaproszenie, dziękuję też za Państwa uważność, troskę, za pomysł na to, żeby pochylić się nad naszym nastolatkiem.
Jestem przekonany, że dzisiejsza osoba prowadząca te zajęcia, osoba z wieloletnim doświadczeniem, przekaże tyle wiedzy, że nauczyciele będą chętnie czerpać z jego doświadczenia.
Czy Państwo uważacie, że dzieci są dziś inne niż kiedyś? Kto uważa, że są inne? Są inne. A kto uważa, że nic się nie zmieniło, że są takie same? Okej, dziękuję bardzo. Jest różnica w liczbie głosów, ale to jest, proszę Państwa, pewien paradoks, ponieważ wszyscy Państwo macie rację.
Bardzo jestem wdzięczny Starostwu Powiatowemu w Pucku za to zaproszenie, za organizację tego spotkania dla nauczycieli i wychowawców. Cieszę się, że mogę opowiedzieć o nastolatku, o normie funkcjonowania nastolatka, o kryzysie. Nauczyciele to bardzo wyjątkowy zawód, bardzo wyjątkowa funkcja, która wymaga ogromnej uważności, wielkiej dynamiki w działaniu, ale również i delikatności. Większość nauczycieli to zdecydowani profesjonaliści, którzy potrzebują jedynie z mojej strony przypomnienia pewnych elementów, wskazania na to, co jest istotne w budowaniu relacji z uczniem, a relacja jest głównym czynnikiem chroniącym nasze dzieci przed zagrożeniami społecznymi. Bez relacji trudno mówić o tym, żebyśmy mogli skutecznie ochronić nasze dzieci przed niebezpieczeństwami, które niesie ten współczesny świat.
Skoro to jest atrakcyjne narzędzie, to dlaczego mamy całkowicie z niego zrezygnować? Może warto ustalić wspólnie nauczyciele, dzieci, rodzice, parlament szkolny, jak chcą, żeby dojść do konsensusu poprzez rozmowę, czyli dialog. Jak chcemy, żeby telefony były używane w szkole.